Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny film z Adamowic. Jezu, przepraszam, w FNAF Security Breach. I dzisiaj będziemy z tym musieli zawalczyć. Naszym celem to musimy iść na górę. Nie, Monty tu idzie. O, dobra. Tam była dźwignia jakaś. Nie. On tego chyba nie może otwierać. Nie. Ty, jaki fajny jumpscare. Ty, fajny jumpscare nawet. Musimy iść na górę, to z tego wiem. No to wejdziemy na górę. Start. Dobra, jednak już będziemy wchodzić tam nagrywając. I zalajkujcie, zasubujcie i hashtag D J Music Man. No. Pamiętajcie, zasubować. Ja od razu tą kamerę przygotuję, bo kamera już jest ważniejsza. Dobra, Monty mnie nie widzi. Dobra, jesteśmy na samej górze. O nie. Nie gadaj, że to jest jakiś animatron. O nie. O nie, o nie, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem. Szybko ładuj się aparacie. Szybko, serio. Dobra, ja zapisuję grę od razu. Nie w Gameslow. O. Można to aktywować. Odbier- zabierzmy torbę. No, Ultimate Party Host. Nie. Ciekawe. Ale tego nie możemy odpalić. Więc co my musimy zrobić jakby?
Find out of Musiałem coś w Roxy Raceway znaleźć? To jakieś jaja są? Jakieś jaja. Jaja jak berety. Niestety. Dobra, Chica powinna być easy. Może, że ją gdzieś tu spotkamy, tak jak ten robota, co jedzie za nami. Nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ona to jest. Dobra, Chica mnie nie widziała. Wcale mnie nie widziała. Nie, nie, szybko. Ona wie, gdzie jestem. Ona mnie będzie prześladowała. Całe życie. Nie, Monty. Nie, Monty, dlaczego mi to robisz? Nara. Jo, w ostatniej chwili. Zdążyliśmy. Ale co my musimy niby zrobić? W Roxy Raceway. Dobra, animatory chyba nie będą nigdzie chodzić. Bo oni są tam, a Roxy jest w tym, no. W Roxy Raceway. I ten FNAF jak zawsze się musi długo ładować. Dzisiaj mam taki zły dzień. Wiem, że nikt nie pytał. Ale dobra. FNAF się będzie nam ładował rodzinami. Ojej. Dobra. Ready? Dobra. Cześć, Freddy. Nie mogę do ciebie wejść. A jak tu będziemy?
Gdzie Freddy tym razem? O, dobra. No a teraz możemy wchodzić. Dobra, tam nie ma Recharge Station w ogóle, ani jednego. Nie wiem, teraz na fazę tu do całego przejdziemy. Bo już jest piąta A M. A FNAF jest zawsze do szóstej. O, nawet pokazuje piątą A M. Ale co musieliśmy jakby znaleźć? Bo ja tego nie kumam. A i po co my idziemy w Glamrock Freddy? Dobra, Roxy możemy zatrzymać tym aparatem. Nie? Ale będą boty, ale Jezu, tych staff botów będzie mega dużo. Bo te staff boty są jednak najgorsze. Dobra, jestem przygotowany. O! Ale się wystraszyłem tego staff bota. On mnie tak wystraszył. Nie ma tu Roxy. Dobra, Freddy, wchodzę do ciebie. W razie co? Okay. I kumacie, jakby to było takie miejsce w Minecrafcie zbudowane. I tu jest Recharge Station, dobra. Ja się boję, że Roxy będzie nas jumpscaruje. Dobra, tu idziemy. Pamiętajcie, zalajkować i zasubować. I tu chyba. O kurde. A, to to mieliśmy. Aha, i teraz mamy iść tam. Po coś ten spas. Dobra, widzowie, i teraz musimy iść. Tam. Ej, ale kto by się spodziewał takiego jumpscare'a? Nie szczerze, no, jak taki jumpscare. Tak bu.
O, mają dwa baterie. Dobra, piąta piętnaście już. Roxy tu nie ma, ale są same staffboty. No, przynajmniej dobrze dla mnie. Bo to mogę po prostu staffboty, tylko... No i właśnie, i teraz muszę tam iść. Dobra, Roxy to jednak jest. Teraz idziemy do D S Pass. I szkoda, że Freddy nie może iść z nami. No, ja jeszcze angielskiego nie, nie umiem dobrze, więc... Nie wiem, co ja w ogóle powiedziałem. <sighs> Ojej. Fazer Blast. Ale my szczerze zrobiliśmy błąd, że nie poszliśmy najpierw do Fazer Blast, tylko do Monty Golf. Bo dzięki temu byśmy mogli najpierw Chikę pokonać. A nie dość, że Chica będzie cięższa jeszcze. Ale ja nie będę tego nagrywał, że przechodzę tak normalnie o Chikę. Że sobie przechodzę. No. Ja teraz będę znowu musiał animatrona unikać. O. Of Security Office. Dobra, żegnaj Freddy. Dobra. On your installation of S N F and Improved D J, the G M West with a eons of new musical and enjoyment using as patent and relate improve. Ojej, <laughs> co ja czytam? Dobra, teraz. O. I wracamy do tego miejsca. A jak ja zginę, to ja będę musiał od nowa się męczyć. Dobra, wolę od nowa.
Tylko żeby to nie Chica mnie nie jumpscarowała. Bo Chica też jest szybka. Ona zasuwa jak szybciej od Forsiego. Ale widzę, że Chici tu nie ma. Dobrze dla mnie. A co jak tu będzie? Nie, jakby to była, to by tak pił i by jej zdjęcie by zrobił. Omijamy bota i idziemy tutaj. Zapisuję grę ponownie. I teraz chyba... Co się stało? Serio? I jeszcze error. Nie no, ja wam dziękuję. O nie. Muszę się wyluzować. Dobra, jak grałem zawsze we FNAFa w wieku też sześciu lat, no to ja się bałem. Się też straszyłem tych jumpscarów. Że w czacie aż. Ale teraz życie jest inaczej. Nie. Szczęść Boże. Nie szczęść Boże. Dobra, wiem jedno. Działają te kamery, proszę, żeby działały. Mało za. O. To nie mogę ruszać.
Dobra, ona tam jest. Nie no. Powiedz mi dlaczego. Powiedz mi dlaczego. Nie. Wy macie, że ja się... Że jakby ja jestem w randomowym miejscu i ona mnie nie widzi. O, teraz mam więcej kamer. Ona zawraca. Nie, to będzie taka cięższa misja. Ja już nawet nie chcę o niej myśleć. Jestem tu gdzieś. Nie, to ja wiem, jak ona jest blisko. Może tu gdzieś będzie? O.
O kurde, ale skoczył. Widzieliście, jak on skoczył? Ale on skoczył. Ja nie mogę. Jak on skoczył? Nie widzę go. Czyli jakby on tam poszedł? On się będzie teraz tu kręcił. Tak, będzie się tu kręcił. Szczerze to dobrze, że się schowałem. Co ja mam zrobić? Bot. Jestem gotowy na twój jumpscare. Skocz na mnie. Bo, bo to, bo musiałem tą głowę dać chyba do tego śmietnika. Na to wychodzi. Ojej, ta misja będzie ciężka, już to czuję. To będzie na stówę cięższe. Na sto procent. Po prostu na stówę.
Coś tu musimy zrobić. Torby nie ma. Nie, coś na, na stole trzeba zrobić. No coś trzeba tu zrobić. Ale co? Dobra, papierki latają. Ale co trzeba tu zrobić? Nie wiem, to coś nacisnąć. Jak tu naprawić głowę? Ribos West Arcade D J Box. Aha, że drzwi nie ma jakby po kolei włączać, czy co? Bo ja tego po prostu nie rozumiem. Ale w takim razie, widzowie, my już to przejdziemy w kolejnym odcinku. No, no bo to... No po prostu w kolejnym odcinku, bo też nie wiem, o co chodzi z tą misją. Więc w kolejnym odcinku to przejdziemy. A i to już będzie na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, hashtag D J Music Man. I zalajkujcie, zasubujcie. A ja się z wami kończę, to pa pa.